Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na, tym, na naszym dzisiejszym spotkaniu. Traktujemy to nie jako konferencja prasowa, tylko jako spotkanie z okazji czy z, z końca podsumowania akcji, którą prowadziliśmy, yy, zbierając wyprawki dla najbardziej dzieci, może najmniej zamożnych w ten sposób można powiedzieć. Serdecznie Państwu dziękuję, że tradycyjnie przychodzicie Państwo na nasze spotkania. Bardzo serdecznie dziękuję. Pragnę też podziękować Państwu serdecznie za to, że na początku, jak mieliśmy pierwsze spotkanie, kiedy za, zapowiedzieliśmy naszą akcję, że Państwo rozpropagowaliście w swoich, w swoich dziennikach, w swoich mediach, w swoich gazetach. Bardzo serdecznie za to dziękujemy. Akcja, no, uważamy, że się bardzo udała. Była, cieszyła się dużym zainteresowaniem. Oczywiście w tych czasach trudnych nie jest prosta sprawa, żeby, żeby pieniążków tych nazbierać, czy, czy osoby, ci darczyńcy zgłaszali się tutaj lawinowo, ale bardzo serdecznie chciałbym podziękować szczególnie naszym członkom Prawa Sprawiedliwości, bo, bo te, te wyprawki po prostu są dziełem i członków Prawa Sprawiedliwości, tych osób, które po prostu w miarę możliwości stać jeszcze w tych czasach, bo to były dosyć duże, dosyć duże kwoty, a oprócz tego były, byli to sympatycy, nasi sympatycy Prawa i Sprawiedliwości. O ile mogę zaznaczyć, tak jak mieliśmy spotkanie pierwsze, głównymi inicjatorami tej całej akcji to jest koleżanka Natalia Gałęza, Jacek Muryn, którym serdecznie bardzo, bardzo dziękuję, bo oni rzeczywiście włożyli dużo serca, dużo kilometrów, najeździli dużo, dużo godzin. Moja skromna osoba, ale też tutaj chcę podziękować tym osobom, które, tym darczyńcom, a jednocześnie, które też uczestniczyły w tej akcji, pani Wanda Trawińska, która jest naszym członkiem Prawa i Sprawiedliwości, pan Pielesiak Stanisław, który nas tutaj tradycyjnie obdarowuje tymi słodkościami, ale i między innymi tutaj też się mocno przyczynił. Kolega tutaj, który stoi za nami, jest to mieszkaniec Brukseli, ale ma też dom w Mielnie. Jest sympatykiem, jest wielkim sympatykiem Prawa i Sprawiedliwości, działa, można tak powiedzieć, poza granicami, a o ile przyjeżdża tutaj do Polski, to jesteśmy z nim w stałym, w stałym kontakcie. Jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo serdecznie wszystkim wymienionym Państwu dziękuję. Może słów kilka W jaki sposób i przez kogo wskazane były te dzieci, te osoby, które, których dzisiaj będziemy starali się obdarować. Mieliśmy kontakt w, przykładowo w Koszalinie z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej, który wytypował pięćdziesiąt osób, pięćdziesiąt mam przyjdzie dzisiaj z dziećmi. Następnie ksiądz Teofil z parafii, z katedry i ksiądz, jeszcze miałem tutaj, ksiądz Teofil i ksiądz Mariusz, a także siostra Jolanta, które wytypowały też kilkanaście osób. No i było masę telefonów. Oczywiście na pewno wszystkich nie zaspokoimy. Tych telefonów było dużo, wszyscy wiemy, jaka sytuacja jest w kraju, że wszystko jest drogie. Te wyprawki w jakimś sensie mamy nadzieję, że, że pomogą chociaż w minimalnym stopniu rodzinom, tym biedniejszym rodzinom. No, a jednocześnie chyba ucieszymy te nasze, nasze, nasze dzieci. Pragnę zaznaczyć, że tutaj, że tutaj tylko jest część y, tych wyprawek, praktycznie drugie, druga część, drugie tyle y, już rozdaliśmy, rozdysponowaliśmy y, wokół Bobolic, bo tam jest, na, y, tam jest rzeczywiście po tych y, miejscowościach popegeerowskich niesamowita bieda. Sami jeździliśmy, sami jeździliśmy do, do poszczególnych rodzin. Też byli tam przedstawiciele i MOPS-u z Bobolic, i, i, i Caritasu, był, też była kontakt z księdzem proboszczem z Bobolic, a jednocześnie nawet do Białego Boru i okolice, okolice tutaj Białogardu, także druga część praktycznie taka została już rozdana. No i dzisiaj się jedynie martwimy, czy dla wszystkich wystarczy. Choć zaznaczyłem, uważamy, że akcja się bardzo udała, bardzo się powiodła. Jest to pierwsza taka akcja organizowana przez Prawo i Sprawiedliwość. Nie wiem, czy przez jakieś inne partie nie słyszałem. Cieszymy się, że w jakimś sensie możemy pomóc tym dzieciom, bo jest na pewno satysfakcja. Każdy z nas jakieś pieniądze, i to niektórzy znaczne pieniądze wydali, ale zakończę tym, że jak Jan Paweł drugi mówił, że nie ten jest bogaty, który ma wielkie bogactwo, tylko jest ten bogatym, który może się z biednym podzielić. I my wychodzimy z tego założenia i jest, mamy dużą satysfakcję, że rzeczywiście dzisiaj tym dzieciom możemy te nasze skromne podarunki wręczyć.
Ale nie powiedział Pan, ile wyprawek było.
Proszę, gdyby, proszę.
Ile wyprawek ogólnie się udało zrobić?
To tutaj mamy koło setki, a druga setka można powiedzieć, że, że koło, koło, koło dwustu było, było w sumie.
Czyli koło dwustu.
Jeszcze nawet i wczoraj niektóre osoby przychodziły, no ale w tej chwili, gdyby jeszcze ktoś przykładowo doszedł, to na pewno nie odmówimy, żeby, żeby przyjąć i żeby jeszcze ewentualnie osoby jakieś, które na, na tej liście będą, żeby przydzielić. Martwimy się, czy tylko dla wszystkich dzisiaj wystarczy, ale tak jak powiedziałem, przyjęliśmy pewien sposób rozdziału i uważam, że chyba to jest najbardziej sprawiedliwe i uczciwe, no bo my rzeczywiście znamy biedne rodziny i tym biednym, do tych biednych rodzin dotarliśmy, powiadomiliśmy, czy zgłaszali się do nas, no ale M O P S czy, czy Caritas to jeszcze ma większe rozeznanie od nas, dlatego uważam, że chyba nie będzie tutaj w jakiś sposób takich osób, które no, przyjdą, które no, nie zasług-, nie, może nie, nie, nie ma potrzeby. Mamy nadzieję jeszcze raz, tak jak powiedziałem, że, że, że to uszczęśliwimy te dzieci. Ale nie hamujcie, chodźcie, nie hamujcie tam wejście. Tu jest, tu jest dużo miejsca jeszcze. Proszę bardzo, jeszcze wchodźcie, wchodźcie Państwo. Tu jest miejsca. Wszyscy, czy ktoś jeszcze jest? Proszę bardzo, wchodźcie, bo nie będziemy czekać. Nie trzeba kolejki, wejdźcie. W imieniu organizatorów, moje nazwisko Skórka, jestem przewodniczącym Prawa i Sprawiedliwości w Koszalinie. Postanowiliśmy zorganizować właśnie zbiórkę tutaj tych, tych, tych wyprawek szkolnych. Nie będę długo mówił, mam nadzieję, że, że wasze pociechy będą zadowolone, że w jakiś sposób Państwu pomożemy i, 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 i tylko tyle. Proszę te, te osoby, dzieci, to do Was się teraz wracam, że w tych, że w tych wyprawkach, w tych tornistrach, w tych plecakach będziecie przynosić tylko same szóstki dla, dla mam, dla, dla, dla swoich tatusi. Także my trzymamy kciuki, żeby to były rzeczywiście tylko same szóstki, żebyście się bardzo dobrze u, u, uczyły. No i, i, i wszystkiego dobrego w szkole. Rok szkolny się rozpoczyna. Życzymy Wam wszystkim samych sukcesów, samych dobrych wyników. Jedna osoba, Katarzyna, Katarzyna P.
Tam ciastka są w razie czego. Dobrze, teraz dziewczynka, tak? Trzyma pani kontrolę nad...
Tylko że jeszcze jedna, jeszcze jedna uwaga. Są tutaj dla chłopców i dla dziewczynek. Także gdyby się tutaj kolega pomylił, to żeby dokontrolować. Chcę zaznaczyć jedno. Wyposażenie tych plecaków są wszystkie jednakowe, także każdy ma to samo w plecaku.
Teraz dziewczynka tutaj.
Wszystkiego dobrego i samych szóstek. Proszę.
Dziękujemy, chodź.
Zobacz, czy nie za ciężki będzie tornister. Dawaj na plecki założymy. Chodź. Odwróć się ładnie. O, drugą rączkę. No ekstra. Bardzo fajnie. Jeszcze cukierka.
Tylko Tu uwaga. Proszę się na pojanie wychodzić. Już idę, dobra.
Dziewczynka, chłopczyk. Dwie dziewczynki.
Tam słodycze proszę wziąć resztę, a mi sobie to zależy. To ktoś dostanie, sobie bierze od razu, nie ma problemu.
Dwie osoby.
Tam napoje też.
Niech pan tam buteleczki.
Późniejsze razy.